Chcemy więc przynajmniej, aby można sobie było pomyśleć nieskończoną inteligencję, dla której wyobrażenie tego byłoby możliwe, pewnego rodzaju ogromną świadomość, która klasyfikowałaby i widziała wszystko w swoim czasie. Nieskończona pod pewnym względem, pod innym byłaby ograniczona. Miałaby bowiem tylko ograniczoną pamięć przeszłości. Nie mogłaby mieć nieograniczonej pamięci, gdyż wówczas wszystkie wspomnienia byłyby dla niej jednakowo żywe, a zatem czas nie istniałby dla niej. Czy nie stawiamy się w położeniu tego niedoskonałego Boga? Czy nawet ateiści nie stawiają się w położeniu, w którym byłby Bóg, gdyby istniał? Owa inteligencja hipotetyczna, gdyby nawet istniała, byłaby dla nas niepoznawalna. Należy zatem poszukać czegoś innego.